Cześć kochani, witam Was cieplutko na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z serii Tag. Jak wiecie, ja bardzo lubię takie filmy nagrywać. Zostałam otagowana przez Iwonkę, bardzo dziękuję. I to jest tag, co jest w mojej szafie. I pierwsze, co jest najstarszą rzeczą w Twojej szafie. No i pewnie Was nie zdziwi, jak Wam pokażę coś, co zrobiłam własnoręcznie. Bluzeczka, którą wykonałam na szydełku, taka dość długa, z takimi fikuśnymi rękawami. Ja ją bardzo lubię, często gęsto właśnie nakładam sobie albo koszulę pod spód, albo jakąś taką bluzeczkę bawełnianą, czarną i sobie wychodzę. Latem lubię też założyć właśnie topik pod spód, także to jest rzecz, którą bardzo lubię. Na pewno jeszcze trochę pomieszka w mojej szafie. Drugie, co jest najnowszą rzeczą w Twojej szafie? No i tu też już mogliście, kochani, zobaczyć ostatnio, bo było kilka filmów właśnie z haulem zakupowym i było też bluzeczki. To jest ta bluzeczka z psiurkami. Ja jej jeszcze nie nosiłam, bo ona jest taka bardzo lejąca, chłodna, więc czeka, aż się troszeczkę cieplej za oknem zrobi. Co jest najdroższą rzeczą? I najdroższą rzeczą u mnie, kochani, w szafie to są z reguły właśnie kurtki, płaszcze. Tu jest płaszcz. Płaszcz czarny, dość długi, wiązany w pasie. On tutaj ma takie przestępnowania na całych wszystkich szwach białymi nićmi. To jest płaszcz zrobiony właśnie na taką imitację skóry. Ten materiał bardzo fajny, bardzo go lubię i bardzo szanuję, dlatego że to była dość droga rzecz, także ja po prostu okazjonalnie wychodzę tylko w niej. 4. Co jest najtańszą, najbardziej przystępną rzeczą? Coś, co nosisz, używasz często. No i miłym zaskoczeniem było dla mnie, bo to jest sweterek, który sobie kupiłam w second handzie za niewielkie pieniążki. Stał się moim ulubieńcem ostatnich miesięcy. Jest bardzo mięciutki, bardzo przytulny, bardzo miły. Kolorystycznie jest idealnie dla mnie, bardzo mi się spodobał. Sweterek nie za długi, z takim rękawkiem normalnym. Tutaj mam z tej strony jednorożca. Na początku mi on bardzo przeszkadzał, chciałam go jakoś zdrapać, ale stwierdziłam, niech sobie siedzi, nie przeszkadza mi. 5. Co było największą okazją przeceną? No i muszę Wam powiedzieć, że ja jakoś tak specjalnie nie szukam jakichś przecen, okazji, po prostu idę na zakupy, potrzebuję coś, to kupuję. Ale udało mi się kupić taką czerwoną kurteczkę. To oczywiście nie jest skóra, to jest jakieś to skóropodobne, ale jest bardzo mięciusieńka, bardzo fajna. Ona ma wykończenia właśnie złote, na rękawach, zameczek złoty, tutaj ma też guziczek złoty. Bardzo fajna. Na dole ma takie lekkie stemplowania, przyszycia. Bardzo ją lubię, bardzo jest taka fajna, mięciutka. No i oczywiście czerwona, ja bardzo lubię czerwony kolor.
6. Jaka rzecz była największą stratą pieniędzy? No i muszę Wam powiedzieć, że ja z reguły jakoś tak nie mam, że kupuję coś i później wrzucam do szafy i to leży. Z reguły kupuję coś, co mi jest po prostu potrzebne, ale kupiłam sobie taką bluzeczkę rudą z brązem. Chciałam się przekonać po prostu do innych kolorów, spróbować coś innego nosić, zmienić. No i niestety nie podoba mi się ta kolorystyka. Wiem jedno, że nie lubię jakichś pomarańczy, brązów, żółci i dla mnie to była największa strata pieniędzy. To jest bluzeczka po prostu, którą ja komuś oddam, no bo niestety sama w tym chodzić nie będę. I tu jest jeszcze bonus, pokaż 3 ulubione rzeczy z Twojej szafy. Oczywiście to będzie sweterek, który już jest tak znoszony przeze mnie, tak sprany, ale to jest mój ulubieniec. To jest sweterek po prostu, który ja noszę bardzo często. Jak nie wiem, co mam nałożyć na siebie, to go po prostu nakładam i tyle. Oczywiście od wiosny przez jesień i zimę, bo w lecie, chociaż w lecie wiadomo, też są dni chłodniejsze, więc zdarzało mi się go też nosić. To jest też sweterek, który sama zrobiłam ładnych parę lat temu. I tak patrząc na niego, to już powinnam go po prostu wyrzucić, bo jest tak złachany, zniszczony, ale to jest taki mój kochany, ulubiony. Kolejnym sweterkiem również jest taki cieńszy, dzianinowy sweterek, też kupiony już jakiś czas temu, właśnie w kolorze popielatym. On ma takie fajne wykończenie tu na dole, taką falbankę. Też go bardzo lubię, też go bardzo często nakładam. I jeszcze jedna rzecz, którą też bardzo lubię. Jak widzicie, to jest też rzecz, którą sama sobie zrobiłam. To jest spódniczka, którą noszę bardzo często właśnie jak jest cieplej, w takim kolorze właśnie liliowym. Mogłabym tu wyciągnąć pewnie jeszcze sporo innych rzeczy, no ale ten filmik byłby zdecydowanie za długi. Mam nadzieję, kochani, że tak Wam się podobał. No i cóż, kochani, do następnego filmiku. Do zobaczenia na moim kanale. Pa, pa, kochani.